No z kumplami to ty na pewno nie wyjdziesz. No zaraz, zaraz, ale jak ty w ogóle jesz? A co, chcesz wyjść do kina? No tak, z tą koleżanką pewnie jeszcze. Tutaj chcę zwrócić uwagę na kolejną truciznę, a nią jest kontrolowanie właśnie zachowania. Jeżeli twój partner, twoja partnerka kontroluje twoje zachowanie, to znaczy, że są to już kolejne oznaki, że twój związek może być toksyczny. Więcej znajdziesz w opisie i w książce, którą znajdziesz na Amazon. Zapraszam również do wzięcia udziału w warsztatach terapeutycznych, a link do tych warsztatów znajdziesz w opisie. Zachęcam Cię również do tego, abyś udostępnił ten materiał, bo możliwe, że pomożesz komuś odzyskać równowagę, bo nad takim związkiem, który jest toksyczny, trzeba bardzo mocno popracować, a możliwe nawet, że trzeba zastanowić się, aby przestał niszczyć Twoje życie i go zakończyć. Trzymaj się, cześć, pa!